Witam serdecznie. Prawda o karmie, której nie usłyszysz w oficjalnym nurcie. Otóż jak człowiek jest taki czy inny, jak postępuje i jak się zachowuje, taki będzie. Człowiek dobrych uczynków stanie się dobrym, człowiek złych uczynków złym. Staje się czysty przez czyste uczynki, zły przez złe uczynki. A tutaj mówią, że człowiek składa się z pragnień i jak jego pragnienie, tak i jego wola, a jaka jest jego wola, taki jest jego czyn, a cokolwiek uczyni, będzie żąć. Brihadaranyaka Upanishady, VII wiek przed naszą erą. Na zachodzie patrzymy na karmę jako na kosmiczne prawo sprawiedliwości, przyczyna i skutek, to co się dzieje, pojawia się. Być może należysz do znacznej większości na zachodzie, która postrzega karmę jako równoważącą skalę sprawiedliwości, która odróżnia dobro od zła. Ezoterycznie patrzymy na karmę jako na coś, co wpłynie na ciebie życie po życiu, tak jak działania, które podejmujesz w tym życiu, wpłyną na sposób, w jaki żyjesz w następnym życiu. Nie mam żadnej wiedzy o tym, co jest poza tu i teraz. W odniesieniu do tej chwili obecnej, życia w teraźniejszości, ty i ja wciąż tu jesteśmy i to jest tyle pewności, ile możemy uzyskać. Z tego powodu nie będę mówił o karmie w odniesieniu do jej skutków w następnym życiu. To, o czym będę mówił, to sposób, w jaki karma wpływa na ciebie w tym życiu. Jest o wiele więcej subtelności i warstw ludzkiej psychiki zaangażowanych w sposób, w jaki działa karma. Twoja rzeczywistość jest twoją perspektywą, a z czasem twoja perspektywa siebie zmieni się w oparciu o twoje wspomnienia z twoich przeszłych działań i intencji. Będzie to rzutować tożsamość tego, za kogo się uważasz, co wzmocni lub zmniejszy twoje poczucie własnej wartości. Jedno jest pewne, to, kim jesteśmy w chwili obecnej, nie jest tym, kim będziemy w przyszłości. Kiedy żyjemy i gromadzimy mądrość w naszej bibliotece doświadczeń, stajemy się bardziej świadomi siebie. To, czy zdecydujemy się wykorzystać tę stale rosnącą świadomość do kierowania naszymi działaniami, zależy od nas, pamiętając o konsekwencjach, jeśli tego nie zrobimy. Prosta świadomość własnego ego, przeszłych czynów i intencji daje Ci wolność kształtowania nowego przeznaczenia, które uwolni Cię od Twojej karmy.
Bez względu na to, co ci się przydarzyło w przeszłości, nie jesteś swoją przeszłością, jesteś zasobami i możliwościami, które z niej czerpiesz. I to jest podstawą wszelkich zmian. Świadomość jest pierwszym krokiem do usunięcia karmy. Jeśli nie jesteś świadomy swoich działań, intencji i uczuć, będziesz nadal dokonywać wolnych wyborów, na które mają one duży wpływ. Uczucia, intencje, działanie. Ludzie, którzy są nieświadomi, nie ewoluują. Są zmuszeni uczyć się rzeczy na własnej skórze, a im bardziej są uparci, tym trudniej jest im wyzwolić się z ich karmy. Prowadzenie nieświadomego życia, nawet jeśli wybory ujdą ci na sucho, stawia cię w sytuacjach, które nie pozwalają ci być wolnym. Na przykład chciwość przyciągnie najbardziej zmienne oraz warunkowe przyjaźnie i relacje w twoim życiu. Twoje ego będzie zbudowane na fałszywej tożsamości ulotnych posiadłości, które mogą prowadzić do lęku o status. Będziesz przyciągać sytuacje w swoim życiu, gdzie ludzie czynią nieświadome chciwe decyzje przeciwko swoim najlepszym interesie. Istnieje szerokie spektrum mniej niż optymalnych scenariuszy, które mogą i prawdopodobnie wystąpią w wyniku nieświadomego życia. Ponownie, nie jest to powszechna kara ani kosmiczne prawo sprawiedliwości. Wszechświat jest obojętny, a pojęcie dobra i zła są to konstrukcje w naszych własnych umysłach. Im bardziej stajesz się bezinteresowny, tym bardziej stajesz się chaotyczny dla ludzkości. Im bardziej jesteś samolubny, tym bardziej stajesz się dysharmonijny z ludzkością. Ta osoba ma całkowity brak empatii dla sytuacji, które powodują, a z czasem zwiększy prawdopodobieństwo napotkania sytuacji, które odzwierciedlają jej zachowanie wobec niej. Jest to aspekt karmy, w którym zewnętrzne środowisko, które przyciągasz, staje się twoją karmą. Kiedy zabierasz komuś lub krzywdzisz kogoś, dodajesz chaos i powodujesz więcej dysharmonii w swoim życiu i w kolektywie. Kiedy jesteś empatyczny i z miłością odnosisz się do kolektywu, jesteś z nim bardziej w harmonii. Osoby, które mają świadomość siebie, są w znacznie lepszej sytuacji niż osoba nieświadoma. Ta osoba może nadal podejmować samolubne, oparte na ego decyzje, ale jest znacznie bardziej prawdopodobne, że zostanie dotknięta przez poczucie winy. To poczucie winy może się jeszcze bardziej nasilać.
Poczucie winy, którego doświadczasz, nie powinno stać się twoją tożsamością, ale raczej sygnałem do przebudzenia, by stanąć na wysokości zadania bardziej rozwiniętej osoby. To jest rodzaj karmy, w której czujesz się osądzany od wewnątrz. Twój własny umysł mówi ci, że nie jesteś zsynchronizowany ze swoim wyższym ja. Zły tryb może być niczym innym jak spojrzeniem w lustro, zobaczeniem wszystkich brzydkich stron siebie, które obrzydzają cię do tego stopnia, że czujesz się ze sobą bardzo niekomfortowo. W ten sposób sytuacje zmuszają nas do wyrwania się z negatywnych wzorców zachowań, pokazują nam naszą stronę cienia, co ostatecznie nas przeraża. Stajesz się świadomy dwóch walczących wilków w tobie, jednego dobrego, drugiego złego. Od tego momentu wiesz, że jesteś odpowiedzialny za wilka, który wygrywa, czyli tego, którego karmisz. Karma jest prawdziwa, po części zaczyna się od tego, jak zaczynasz się czuć. Karma to nie tylko złe uczynki, ale także to, jak się czujesz do sam w sobie. Twoje uczucia i emocje mają wiele wspólnego z twoją karmą. Eckhart Tolle mówi o ciele bólu, które jest kolejną identyfikacją z ego. Sprawia, że czujemy się ofiarami, gdy nie dostajemy tego, czego chcemy, czujemy się niezrozumiani lub prześladowani. Są uzasadnione czasy, kiedy czujemy się pokrzywdzeni, ale stopień, w jakim pogrążamy się w smutku i gniewie, może stworzyć dla nas złą karmę, nawet jeśli naprawdę byliśmy ofiarą. Dalsze identyfikowanie się z tymi emocjami wpłynie na Twoją perspektywę, dodając negatywny filtr do Twojego świata. Następnie podejmiesz działania w oparciu o tę perspektywę, co może prowadzić do większej liczby okoliczności, które spowodowały początkowy smutek i złość. Zaczniesz powodować problemy w swojej rzeczywistości, które nawet nie istnieją. Wszystko dlatego, że cały czas utożsamiasz się ze swoim ciałem bolesnym. Kiedy pracujesz nad swoją karmą, wszystko na ekranie jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Karma to często brak świadomości tego, jak powstrzymują cię twoje wzorce zachowań, które często wynikają z twoich emocji. To dlatego psychodeliki są popularne wśród niektórych ludzi, ponieważ mają sposób na pokazanie ci karmy, której nie jesteś świadomy.
Emocje mogą powodować wiele nieporozumień, ponieważ filtrują Twoją zdolność do przetwarzania rzeczywistości, gdy umysł jest naładowany emocjonalnie. Podświadomie nierozwiązane emocje prowadzą nasze ego przez potencjalnie destrukcyjny stan. Może to pozostawić ślady karmiczne, które tworzą powtarzający się cykl bardziej nieszczęśliwych okoliczności. Emocje, których się trzymamy, mogą objawiać się stresem, który może powodować różnego rodzaju objawy fizyczne. Może nawet zmienić sposób, w jaki mózg jest oka. To właśnie nazywa się w filozofii wedyjskiej i buddyjskiej sanskarą. Sanskara jest wrażeniem mentalnym, wspomnieniem, psychologicznym odciskiem, a to znaczenie w filozofii hinduskiej jest fundamentalnym elementem teorii karmy. Według różnych szkół filozofii indyjskiej, każde działanie, zamiar lub przygotowanie jednostki pozostawia sanskarę, wrażenie, wpływ, odcisk w głębszej strukturze jej umysłu. Te wrażenia następnie czekają na dobrowolną realizację w przyszłości tej jednostki w postaci ukrytych oczekiwań, okoliczności lub nieświadomego poczucia własnej wartości. Te sanskary manifestują się jako skłonność, impuls karmiczny, podprogowe wrażenie, nawykowa moc lub wrodzone skłonności. Pojąć swoją karmę, używać jej jako nauczyciela. Nie osądza cię ani nie karze, ale mówi ci prawdę o sobie bez powstrzymywania się. Jest to najbardziej szczera relacja o tym, jak prowadzić swoje ludzkie doświadczenie. Tak długo, jak zdecydujesz się ewoluować, możesz skutecznie cierpieć z powodu wydarzeń w życiu, które spowalniają cię i sprawiają, że czujesz się niepewnie. Karma jest bardzo realną rzeczą. Karmę tworzą nie tylko nasze działania, ale także sposób, w jaki myślimy, a zwłaszcza sposób, w jaki myślimy o sobie. Im bardziej jesteś zrzędliwy, tym więcej dupków spotykasz na swojej drodze. Nasze ego i działania, które z niego wynikają, wprowadzają nas w rezonans z sytuacjami i ludźmi o podobnej wibracji. Podobne przyciąga podobne. Te warunki, w których nieświadomie się stawiamy, ułatwiają więcej działań i sposobów myślenia, które prowadzą do bardziej karmicznych konsekwencji. Czy ego tworzy warunki, czy też warunki tworzą ego?
To paradoks kurczaka i jajka, ale cykl, w którym wszyscy jesteśmy uwięzieni. Nie mówię ci, abyś porzucił społeczeństwo i został mnichem w górach, raczej mówię ci, abyś po prostu stał się bardziej świadomy tego, jak żyjesz. Nie próbuj być lepszym od swoich bliźnich, staraj się być lepszym od swojego poprzedniego ja. To, kim jesteś w tej chwili, jest innym wcieleniem tego, kim byłeś wcześniej. Jeśli pozwolicie sobie na ewolucję, będziecie bardziej ograniczeni do warunków waszej karmy. Jeśli będziesz ewoluować poprzez rozum i intuicję, stopniowo będziesz uciekać od warunków swojej karmy. Karma jest niczym innym jak ścieżką, którą sam wybrałeś. Kiedy staniesz się bardziej świadomy swoich decyzji i działań, nauczysz się dokonywać świadomych wyborów. Im bardziej świadome są twoje wybory, tym bardziej znajdziesz się w sytuacjach, które przynoszą ci korzyści, a mniej w sytuacjach, które powodują frustrację, złość, poczucie winy lub smutek. Bodhidharma powiedział, że twoje wybory są jak nasiona, z których każde zbierze się we właściwym czasie w twoim życiu. Karma uderza cię w nieoczekiwanym momencie w sposób, na który nie możesz się przygotować, przez co konsekwencje twoich działań są bardziej niszczycielskie z powodu niemożności przygotowania się na nie. Jeśli czujesz się winny z jakiegoś powodu, to jest twoja karma. Jeśli czujesz się niepewnie, to jest twoja karma. Jeśli czujesz się sfrustrowany czymś, to jest twoja karma. Jeśli czujesz złość na coś, to jest twoja karma. Jeśli czujesz się z czegoś smutny, to jest twoja karma. Nawet w przypadku rzeczy, które nie są twoją winą i są rzeczywiście spowodowane okolicznościami, sposób, w jaki sobie z nimi radzisz, ostatecznie wpływa na twoją karmę. W życiu jest tylko jeden kierunek. Do przodu. Inną formą karmy jest pozwalanie emocjom i okolicznościom, bez względu na to, jak trudne, powstrzymać cię od szczęścia. Źródłem wszelkiej karmy jest samoprzetrwanie i samouwielbienie ego. Musimy pozwolić sobie na przejście przez proces tego, co musimy czuć, pozwolić im odejść, a potem iść dalej. Problem w tym, że większość ludzi nie idzie dalej. Autor Jonathan Fish, dziękuję za wysłuchanie.